Witam wszystkich, z tej strony Ulat i zapraszam na dzisiejszy streamek serwisowy, czwartkowy, mimo że mamy Boże Ciało, to tutaj trzeba po prostu zasuwać. I jakie mamy dzisiaj plany? W pierwszej kolejności mamy dwie repliczki od jednego właściciela, co prawda widzicie je już w formie rozłożonej. Czekają na decyzję, co z nimi robimy, ponieważ no troszeczkę problemów to ma. Tutaj mamy uszkodzony szkielet między innymi, uszkodzoną głowicę, uszkodzony tłok. Tutaj mamy stokowe VFC. Wiadomo, jak to ze stokowym VFC jest. Niestety do najtrwalszych to delikatnie mówiąc nie należy, więc to jest temat pierwszy. Temat drugi jest to Double Bell MK12 i tutaj mamy zrobić optymalizację. Replika ma sporo wymienionych elementów, ale dalej nie działa prawidłowo, nie podaje i tak dalej, więc będziemy robić taki pełny przegląd, serwisowanie i próba ogarnięcia tego, żeby to strzelało i poprawnie tak jak powinno jako DMR, więc to jest temat drugi. A temat trzeci to znowu są dwie repliki od jednego właściciela i są to AKSU i RK16, czyli repliczki AK, w których mamy zrobić porządny tuning plus dołożyć tutaj na przykład mamy komory Begadi od właściciela, magazynki, boksy, żeby to wszystko działało. Jak widać, magazynków dostaliśmy dużo. Więc plan jest taki i nie ukrywajmy, jest dość ambitny. Co prawda mamy godzinę 16:30, więc ja już teraz biorę się za to i coś tam z tego pewnie zrobimy przed streamem. Ale resztę jak najbardziej serdecznie zapraszam, będziecie mogli zobaczyć na streamku na kick.com/ulat i zaczynamy jak zwykle o godzinie 19. Do zobaczenia.